Ty najlepiej stań tutaj, Jola, a ty, Żaneta, obok niej. A ja? No a ja stanę obok Żanety. Agata! No co? Skoro ty stajesz koło Żanety, to ja stoję tutaj. Odwrotnie, ja stanę koło Żanety, a ty staniesz tutaj. Oj, nieważne, gdzie kto stanie. A właśnie, że ważne, gdzie jest łysy? Stoi już pod kiblem na czatach. Wytłumaczyłeś mu wszystko? No Rachel. Dobra, no to czekamy. A jak Mirek nie przyjdzie? Przyjdzie, wjechałem mu na ambicje. Przecież on ich nie ma. Bardzo śmieszna, Agata. Raczej smutne. Nie wiem, Mirek nigdy nie chciał przyjść do naszego kibla. No bo jest damski. Bo jest za blisko pokoju nauczycielskiego. A to on nie wie, że najciemniej pod latarnią? On w ogóle mało wie. Ale wie, jak odetkać rurę. Tą, z którą woźny walczy od września? Nie da rady, nie chcesz wiedzieć, co laski wrzucają do kibla. No masz rację, nie chcę, tak samo jak Mirek nie chce was z męskim w WC-cie. A po co niby miałybyśmy iść do waszego kibla? Bo nie macie gdzie sikać? To Mirek nie wie, że dziewczyny w szkole nie sikają? No bo on w ogóle mało wie. A szkoda, bo może jakby wiedział trochę więcej, to byś w ciążę nie zaszła.